Jak wielką moc posiada śpiew, rozprasza troski, koi gniew. Rozprasza troski, koi gniew. Rozprasza wszystkie nasze troski, koi gniew.
Dzisiaj widzieliśmy się po raz drugi. Pierwsze spotkanie było w ubiegłym tygodniu. Wrażenia, o ile na poprzednim spotkaniu dało się odczuć ten stres, emocje jakieś takie, co będzie, jak ja się wypadnę, to od dzisiaj było już o wiele weselej. Przede wszystkim weselej, fajna atmosfera.
A jak wyglądają takie zajęcia?
Najpierw sobie chwilkę porozmawiamy, jak minął tydzień, powolutku sobie wchodzimy w to wszystko, w cały proces. Robimy rozgrzewkę ciała, zaczynamy się rozśpiewywać.
Czy tak trudno być poetą? Żar epoki nie użyczy wam chłodu, żaden schron, żaden beton.
Czy uczestnicy mieli wcześniej jakieś doświadczenia muzykalne? Śpiewali gdzieś wcześniej?
Generalnie jest kilka osób, które już wcześniej śpiewały, ale jest większość, zdecydowana większość osób, które nigdy nie śpiewały, przyszły tutaj spróbować, pokonać przełamać swój stres, swój strach. Wyszło im fajnie, są zadowoleni. Widać, że są uśmiechnięci i bardzo im się to podoba. Zajęcia są otwarte dla wszystkich, zawsze chętnie widzimy nowe twarze. Dołączyć można zawsze, w każdej niemalże chwili. Zapraszamy wszystkich chętnych. Im więcej nas, tym lepiej. Synkowy, synkopowane. Ta, ta, tam, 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 pam. Nie w tym miejscu, gdzie by się chciało. Nie?